Bhikkhu Bodhi. Ocena samego siebie. Choć z zasady ścieżka buddyjska wiedzie prosto i niezawodnie od więzów ku wolności, to kiedy zastosujemy ją na sobie, często wydaje się ona wieść bolesnymi torami, narzuconymi przez krzywizny i zakręty naszego własnego umysłowego krajobrazu. Jeśli nie posiadamy wyjątkowo dojrzałych, zdrowych korzeni, nie możemy się spodziewać łatwego osiągnięcia celu, niczym wolny ptak, szybujący bez przeszkód przez błyskawiczne i błogie ścieżki niebiańskie dzian i wyższego wglądu. Zamiast tego musimy być przygotowani na stąpanie po twardej ziemi, powoli, jednostajnie i uważnie, poprzez kręte, górskie ścieżki naszego umysłu. Rozpoczynamy w nieuniknionym punkcie wyjścia, z niepowtarzalną konstelacją cech osobistych, zwyczajów i potencjałów, jakie wnosimy wraz ze sobą do praktyki. Nasze wrodzone skazy i uporczywe złudzenia, tak jak i ukryte pokłady dobra, wewnętrznej siły i mądrości, są jednocześnie materiałem, z którego kształtuje się praktyka, terenem do przejścia i pojazdem, który zabierze nas do celu naszej podróży. Ufność w ścieżkę buddyjską jest podstawowym warunkiem do wytrwania w tej podróży. Jednakże zdarza się, że pomimo, iż jesteśmy całkowicie pewni wyzwalającej skuteczności Dhammy, nieustannie potykamy się, zastanawiając się, jak możemy owocnie zastosować Dhammę wobec samych siebie. Jeden z głównych kroków w kierunku skorzystania z dobrodziejstw praktyki Dhammy polega na dokonaniu uczciwej oceny własnego charakteru. Jeśli mamy efektywnie wykorzystać metody pokonywania skaz umysłu, których nauczał Budda, najpierw musimy przyjrzeć się skazom, które przeważają w naszym wizerunku. Nie wystarczy usiąść wygodnie i pocieszać się myślą, że ścieżka niezawodnie zaprowadzi nas do końca chciwości, nienawiści i złudzenia, ponieważ aby była ona skuteczna w naszej własnej praktyce, musimy zapoznać się z naszymi uporczywymi chciwościami, nienawiściami i złudzeniami, pojawiającymi się w życiu codziennym. Bez tej uczciwej konfrontacji z samym sobą, wszystkie nasze dążenia związane z Dhammą mogą nie przynieść żadnego rezultatu i w konsekwencji mogą nas zwieść na manowce. Choćbyśmy zdobyli szeroką wiedzę o pismach buddyjskich, rozjaśnili swoje spojrzenie i wyostrzyli moce myśli, poświęcili wiele godzin na medytację siedzenia i chodzenia, to jeśli nie zajmiemy się skazami naszego charakteru, wszystkie te osiągnięcia, dalekie od wyswobodzenia nas ze skaz, mogą je jedynie wzmocnić. Jednakże, chociaż szczera samoocena jest jednym z najważniejszych kroków w praktyce Dhammy, jest ona również najtrudniejsza.
To, co czyni ją tak trudną, to radykalnie nowa perspektywa, która musi zostać przyjęta, aby rozpocząć badanie samego siebie, oraz szczelne bariery, przez które należy przejść, aby dotrzeć do prawdziwego samozrozumienia. W tych próbach oceny samego siebie nie obserwujemy już zewnętrznej jednostki, którą możemy traktować jako przygodny obiekt, który ma zostać oceniony z naszych subiektywnych powodów. Zamiast tego obserwujemy siedzibę samej obserwacji, ten najbardziej nieuchwytny środek, z którego spoglądamy na świat w trybie, który rzuca krytyczne światło na wszystkie jego motywy i plany. Wkroczenie do tego obszaru dociekania oznacza rozbicie poczucia naszej tożsamości, a zatem przebicie grubych kołtar złudzenia i ślepej emocjonalności, która chroni to poczucie tożsamości. Zazwyczaj, ulegając potrzebie przekonania samych siebie o swojej niepowtarzalności i byciu niezastąpionym, zaczynamy budować mentalne obrazy, wręcz galerie obrazów, na temat naszych wyobrażeń o samym sobie. Obraz samego siebie, jaki w wyniku tego powstaje, staje się zarazem podstawą, do której lgniemy, aby podtrzymać naszą samoocenę, oraz stanowiskiem, z którego odnosimy się do innych i wprowadzamy nasze plany do świata. Aby zabezpieczyć jego wątły status, umysł stosuje całą gamę taktyk za plecami naszej świadomości. Podrzuca zasłony, które zatrzymują niepokojące informacje, schlebia nam wyimaginowanymi projekcjami, prowadzi nas do manipulowania ludźmi i sytuacjami w sposób, który będzie się wydawał uzasadniać nasze ciche przypuszczenia co do własnej tożsamości i zalet. Wszystkie te plany, zrodzone z pogoni za uzasadnieniem poczucia naszej tożsamości, tylko zwiększają nasze cierpienie. Im bardziej zamykamy się w obrazach, które sami tworzymy, tym bardziej odseparowujemy się od innych i odcinamy swój dostęp do wyzwalającej prawdy. Dlatego też uwolnienie z cierpienia wymaga, abyśmy stopniowo wyzbywali się swoich iluzorycznych obrazów samego siebie, poprzez rygorystyczne badanie własnego umysłu. Czcigodny Sariputta w mowie o braku splamień podkreśla rolę szczerej oceny samego siebie jako warunku do duchowego wzrostu. Wskazuje on, że tak jak brudna miska z brązu, przechowywana w zabrudzonym miejscu i całkowicie zaniedbana staje się jedynie brudniejsza, tak samo jeśli my nie rozpoznamy skaz naszych umysłów, nie włożymy wysiłku w wyeliminowanie ich, ale będziemy kontynuować chronienie chciwości, nienawiści i złudzenia, wtedy umrzemy z zepsutym umysłem. I tak jak ta brudna miska, która zostanie wyczyszczona i wypolerowana z czasem stanie się jasna i błyszcząca, tak samo my, kiedy rozpoznamy skazy naszych umysłów, wykrzeszemy energię do ich usunięcia i oczyścimy się ze skaz, wtedy umrzemy z czystym umysłem. Zadanie samowiedzy jest zawsze trudne, ale jedynie poprzez poznanie własnego umysłu będziemy w stanie go kształtować, a poprzez kształtowanie go, będziemy w stanie go wyzwolić.